Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam mój Spotify Wrapped. No dobra, więc pokażę Wam, czego tutaj słuchałem, ile słuchałem. 1864 minuty, więc no, jest to pewnikiem trochę sporo. Pewnie niektórzy z Was mają tych minut więcej. W tym roku towarzyszyło mi 139 gatunków. Ulubione gatunki to dance pop, elektronika, italo dance, pop rock, synth pop, cokolwiek to jest, ja nawet nie wiem, czego słucham, jeżeli chodzi o gatunki. Jak to tylko liczba, wyszło mi tu, że jestem stary, 61 lat, a mam 26 lat, więc trochę za dużo ewidentnie, ale no, lubię chyba starszą muzykę. 326 odsłuchanych utworów w tym roku. I tu Skiagu, Joost Klein, to jest piosenka, którą słuchałem najczęściej w tym roku. Możecie go kojarzyć w sumie z Eurowizji. I na trzecim miejscu właśnie jest jego piosenka z Eurowizji, Europapa. Na drugim miejscu Po Blady Świt Wiktorii Kidy. Czwarte miejsce to One Night of Love Marlona Hofstada. I piąte miejsce to Ghost Again od Depeche Mode z ich nowego albumu, czy tam płyty. 340 wykonawców i tutaj mamy ich wszystkich pokazanych. No, wygrało tutaj Imagine Dragons. Tutaj no, jest to mój ulubiony zespół od iluś tam lat. Często do ich muzyki wracam, gdzieś tam do ich piosenek. No, lubię ich gdzieś tam słuchać i to oni tutaj zdecydowanie trochę mi się przejedli w pewnym momencie, ale jakoś w tym roku, na początku roku ich dużo znowu słuchałem. Końcówka roku to już znowu mi się trochę przejadła ich muzyka, więc tak się prezentują moi ulubioni wykonawcy. To może sobie pomijmy. No tutaj już w sumie nic za bardzo nie będzie ciekawego. To już chyba wszystko Wam pokazałem. 20% słuchaczy z całego świata należy do Twojego klubu i tak się prezentuje mój Spotify Wrapped w 2025 roku. Napiszcie w komentarzach, co u Was królowało na tej liście, jak się u Was to prezentowało. A ja już Wam dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!